Panie Przewodniczący, Panowie Prezydenci, Państwo Radni, Szanowni Mieszkańcy. Jak wspomniał przed chwilą Przewodniczący Kominek, chciałbym nieco szerzej odnieść się do tematów, które szczególnie mnie interesują, czyli do tematyki sportowej oraz omówić krótko moje postulaty, zarówno te, które znalazły odzwierciedlenie w projekcie budżetu na dwa tysiące szesnasty rok oraz wieloletniej prognozie finansowej na lata kolejne, jak również te, których w tych dokumentach nie ma. Wielokrotnie powtarzałem, że jedna złotówka więcej przeznaczona na sport to jedna złotówka mniej, którą trzeba by było przeznaczyć na służbę zdrowia, walkę z uzależnieniami czy drobną przestępczością. Dlatego też niezmiernie cieszy mnie to, że prezydent uwzględnił moje argumenty i w dzisiejszej autopoprawce znalazło się zwiększenie puli pieniędzy na sport amatorski o ponad dwieście tysięcy złotych. Nie ukrywam, że był to dla mnie jeden z priorytetowych celów, bo takie kluby jak B H T Autoforum Petra, Monpol, Jutrzenka, Królewscy czy wiele świetnych klubów zrzeszających zawodników sztuk walki po prostu zasługują na większe wsparcie ze strony miasta. Doskonałym przykładem, jak dzięki ciężkim treningom, wytrwałości i zaangażowaniu świetnych społeczników można praktycznie od zera dojść do europejskiego poziomu w danej dyscyplinie, są piłkarze ręczni plażowi z Petry Płock. Te dodatkowe środki przeznaczone na kulturę fizyczną to z pewnością dobra inwestycja. Mam nadzieję, że w kolejnych latach będziemy tą pulę systematycznie zwiększać, tak żeby płoccy sportowcy zamiast martwić się o środki na bieżącą działalność, mogli skupić się na rozwoju sportowym i wychowywaniu w jego duchu kolejnych pokoleń płocczan. Kolejną sprawą, która w omawianych dokumentach udało się wreszcie uporządkować, jest zapisanie w W P F-ie środków na finansowanie zawodowego sportu do dwa tysiące osiemnastego roku. Dzięki takiemu rozwiązaniu, o które od kilku lat prosili zarówno prezesi, jak i kibice obu Wiseł, uda nam się uniknąć powtarzającej się każdego roku dyskusji na temat zasadności ich finansowania, a kluby będą mogły planować swoje działania w dłuższej perspektywie czasowej. Jednocześnie wysokość środków przekazywanych przez miasto na zawodowy sport została uzależniona od osiąganych wyników sportowych, co uważam za uczciwe rozwiązanie, zarówno z punktu widzenia samorządu miasta, jak i samych klubów. Mam nadzieję, że zmobilizuje to zarządy obu sekcji do jeszcze większej pracy, a jej efektem będzie choćby długo oczekiwany awans piłkarzy nożnych do Ekstraklasy. Pozostając myślami przy Łukasiewicza trzydzieści cztery, muszę z tego miejsca podziękować prezydentowi za wprowadzenie autopoprawką dwóch i pół miliona złotych na zadanie pod nazwą Modernizacja stadionu imienia Kazimierza Górskiego. Jak wszyscy wiemy, są to jedynie środki na remont boiska treningowego ze sztuczną nawierzchnią oraz prace koncepcyjne i projekt ewentualnej modernizacji stadionu. Jednak niezwykle istotne jest to, że po długim okresie kręcenia się wokół tematu i jedynie mówienia o potrzebie modernizacji stadionu, w końcu w dokumentach pojawiły się środki na działanie w tym zakresie. Bardzo ważne jest to, żebyśmy w momencie, kiedy pojawi się jakakolwiek szansa na sfinansowanie zewnętrzne, na finansowanie zewnętrzne dla tej inwestycji, czy to przy udziale P K N Orlen, czy też ze środków unijnych, byli już po czasochłonnych konsultacjach społecznych w tym zakresie i z gotowym projektem w rękach.
Cieszy mnie również systematyczny rozwój tej mniejszej infrastruktury sportowej. Wiem, że lada chwila otworzymy długo oczekiwany przez mieszkańców nowy stadion Stoczniowca. Nie musiałem również długo przekonywać prezydenta co do zasadności zabezpieczenia środków finansowych na budowę sali gimnastycznej przy szkole podstawowej numer siedemnaście. Osiedle Dobrzyńska długo czeka na ten obiekt i choć nie udało się go wpisać do realizacji już w dwa tysiące szesnastym roku, to jestem przekonany, że wspólnie zrobimy wszystko, żeby do końca dwa tysiące osiemnastego roku dzieci i młodzież tego osiedla mogły korzystać z nowoczesnego obiektu o wartości ponad sześciu milionów złotych, co znalazło swoje odzwierciedlenie w odpowiednich zapisach w wieloletniej prognozie finansowej. Oprócz tych wymienionych, najważniejszych spraw, cieszę się, że wiele tematów ważnych z punktu widzenia małych klubów sportowych udaje nam się rozwiązywać bardzo szybko i w zasadzie bez dodatkowych kosztów. Dobrym przykładem takiego działania jest choćby rozszerzenie zakresu rzeczowego zadania pod nazwą renaturyzacja zalewu Sobótka. Dzięki niemu zalew zostanie przystosowany do organizowania tam zawodów wioślarskich, dzięki czemu z kolei Płockie Towarzystwo Wioślarskie zaoszczędzi środki, które będzie mogło przeznaczyć na cele stricte sportowe. Podsumowując tematykę kultury fizycznej i infrastruktury z nią związanej, trzeba przyznać, że będzie to prawdopodobnie kolejny dobry rok dla płockiego sportu, czego wszystkim nam, ale przede wszystkim płockim zawodnikom i działaczom serdecznie życzę. Zmieniając nieco temat, chciałbym wyrazić również zadowolenie z faktu, że w budżecie na najbliższy rok znalazło się aż ponad dziewięć milionów złotych na modernizację ulic Kostroga i Przemysłowa. Jest to okolica, w której swoje siedziby ma bardzo dużo lokalnych firm z sektora małych i średnich przedsiębiorstw. Często są to sklepy, hurtownie i firmy świadczące przeróżne usługi, więc dobry dojazd do ich siedziby jest z ich punktu widzenia bardzo istotny. W autopoprawce do budżetu na dwa tysiące szesnasty rok uwzględniono również moją prośbę o zabezpieczenie środków na dodatkowe miejsca parkingowe przy Orliku na ulicy Zamenhofa. To, to potrzeba, którą często sygnalizowali mieszkańcy osiedla Winiary. Kolejną ważną dla mnie kwestią było zwiększenie puli środków na renowację płockich miejsc pamięci narodowej. Dzisiejsza autopoprawka zwiększa ją z trzydziestu do pięćdziesięciu tysięcy złotych. Cały nasz klub radnych cieszy również blisko dwukrotne zwiększenie budżetów rad mieszkańców osiedli z ośmiu na czternaście tysięcy złotych. Jednocześnie chciałbym z tego miejsca szczególnie podziękować Radom Mieszkańców osiedla Dobrzyńska i Winiary za owocną współpracę w rozwiązywaniu bieżących, drobnych problemów trapiących mieszkańców. Panie prezydencie, żeby nie było jednak tak różowo, muszę już tylko hasłowo, żeby nie przedłużać, przypomnieć o postulatach mieszkańców, których nie udało się wpisać do omawianych uchwał finansowych. Ulica Maszewska, ulica Kredytowa, boisko trawiaste przy gimnazjum numer pięć. Mam nadzieję, że wrócimy do tematu tych inwestycji, kiedy będą pojawiały się dodatkowe środki lub oszczędności przetargowe. Reasumując, mając na uwadze ograniczenia budżetowe, jestem zadowolony z wprowadzonych dzisiejszą autopoprawką zmian i w związku z tym będę głosował za. Serdecznie dziękuję wszystkim za współpracę w mijającym roku, a mieszkańców zachęcam do dalszego stałego kontaktu. Jednocześnie chciałbym życzyć wszystkim płocczanom udanej zabawy sylwestrowej i ekstraklasowego dwa tysiące szesnastego roku. Dziękuję bardzo.